Weszła pani Rudecka. Krzyknęła lekko na widok córki, chwilę stała zapatrzona i wyciągając do niej ręce zawołała. Jakaś ty śliczna, Stefciu! Czy i on to samo powie, mamo? I Waldy? Śliczna jesteś, twój Waldy zachwyci się tobą na nowo. Ukazał się pan Rudecki z listem w ręku. Stefciu! A! Popatrzał na córkę rozradowany. Wspaniała jesteś! Pani ordynatowa Michorowska! Rzekła przeciągle matka, lubując się trochę brzmieniem tych słów. Stefcia drgnęła, ojciec objął ją i pocałował. No, jeszcze teraz jest Rudecka, nie tytułujmy jej przed czasem, rzekł z marsem i wręczył córce list. Patrz, drugi list do ciebie, ale to nie pismo ordynata. Znalazłem go zaledwo teraz między gazetami. Stefcia spojrzała na adres. Koperta była elegancka, charakter ładny, ale nieznajomy. Od kogo? Spytała matka. Chyba ze Słodkowic. Wymieniała umyślnie Słodkowce, wiedząc jednak, że list nie stamtąd. Rozbiorę się najpierw. Pan Rudecki wyszedł. Matka pomogła Stefci zdjąć suknię, ucałowała ją i również oddaliła się. Stefcia gorączkowo rozcięła kopertę. Spojrzała na podpis. Nie było go. Zamiast nazwiska stało wyraźnie jeden za wszystkich. Anonim. Stefcia ścisnęła dłońmi skronie, zagryzła usta i zaczęła czytać z mocno bijącym sercem. Łaskawa pani, niesłychanie zdziwieni jesteśmy, że pani pomimo tylokrotnych ostrzegań decyduje się zostać żoną ordynata Michorowskiego. Pomijamy egoizm, który pozwala pani na ten krok zbyt śmiały. Dla zadowolenia wygórowanych ambicji nie waha się pani unieszczęśliwić ordynata.